Maurizio Sarri wraca do Lazio i to oficjalnie. W marcu ubiegłego roku jeszcze żegnał się z rzymskim klubem Włoch, a teraz, a teraz po prostu wraca. Sarri sam zrezygnował z tej funkcji. Sarri jest trenerem, który no, w trakcie tych swoich trzech sezonów w Lazio raz zdobył wicemistrzostwo w ogóle, co jest wielkim sukcesem, tak mi się wydaje. No i raczej dobrze zapamiętany został w Rzymie. Zatęskniono za nim, zatęskniono za nim i wydaje mi się, że takie powroty mają sens, jeżeli one mają miejsce tak szybko, jeżeli to jest trener, który nadal jeszcze zna tę drużynę, nadal jeszcze ma z nim, z tym zespołem całkiem dobrą chemię. Sarri zawsze był bardzo charyzmatycznym i charakterystycznym trenerem, trenerem, który sprawia, że piłka nożna jest ciekawsza, bo też warto pamiętać o tym, że to jest gość, który preferuje naprawdę wesoły futbol, futbol, który po prostu sprawia radość, jeżeli się go ogląda. Życzę powodzenia po prostu. Nawet jeżeli Lazio jest klubem, któremu życzę z różnych względów raczej źle, no to jednak nie można powiedzieć, żeby Sarri był jakimś antypatycznym typem. Na pewno jest osobowością i życzę mu w związku z tym powodzenia. Dajcie znać, jakie wy macie przewidywania odnośnie tego, w jaki sposób zakończy się ta druga przygoda Włocha z rzymskim klubem.